Dzień dobry, cześć. Nazywam się Leszek Jażdżewski. Dzisiaj chciałem z Wami pomówić o Krajowym Planie Odbudowy, albo raczej dlaczego go nie ma, dlaczego polski rząd blokuje otrzymanie środków unijnych z Unii Europejskiej, z uporem maniaka forsując wizję, w której polskie sądownictwo ma być podporządkowane władzy wykonawczej, ponieważ de facto do tego sprowadza się system, w którym to w specjalny sposób powołuje się Izbę Dyscyplinarną, która ma pilnować sędziów, czy aby na pewno wydają wyroki zgodne z tym, czego władza sobie życzy. Oczywiście Unia Europejska nie może się zgodzić na coś takiego. Trudno dawać pieniądze krajowi, który tak rażąco łamie standardy, podstawowe standardy praworządności, w tym także traktaty europejskie, w których Polska się zobowiązuje do tego, że praworządność będzie przestrzegana. My w zasadzie przestaliśmy spełniać kryteria członkowskie. Polska przestała spełniać kryteria członkowskie Unii Europejskiej i tylko dlatego, że nie ma żadnego mechanizmu wyrzucenia kraju ze wspólnot europejskich, tylko dlatego Polska tym członkiem dalej może być, ale członkiem, który nie spełnia kryteriów. Jeśli polski rząd chce otrzymać środki unijne, wówczas musi zacząć te kryteria członkostwa spełniać. No i tego domaga się Komisja Europejska. Stąd bierze się ten konflikt. To w zasadzie nie jest konflikt, to jest po prostu egzekwowanie zobowiązań, które Polska podjęła, stając się dobrowolnie w referendum członkiem Unii Europejskiej. Zbigniew Ziobro udzielił wywiadu Financial Times, który rzecznik rządu określił prywatną opinią ministra. No przyznam, że to trudno o większy absurd, znaczy wypowiadanie się przez ministra sprawiedliwości w światowych mediach, żeby było jego prywatną opinią. No jest ministrem rządu, a nie przechodniem na ulicy. No w każdym razie Zbigniew Ziobro stwierdził, że Polska może przestać płacić składki do Unii Europejskiej, że Polska może wetować różne decyzje Unii Europejskiej. Pomijając fakt, że te, które chciałby wetować Zbigniew Ziobro, czyli na przykład dotyczące polityki klimatycznej, są podejmowane większością, a nie przez konsensus, większością głosów, więc Polska ich nie może zablokować. Pomijając to, że Polska więcej pieniędzy otrzymuje z budżetu Unii Europejskiej niż wpłaca, czyli Polska nie jest płatnikiem netto, jest biorcą netto pieniędzy europejskich, więc znowu grożenie zablokowaniem składki mogłaby to robić, nie wiem, Holandia czy Niemcy, kraje, które więcej wpłacają, Polska więcej otrzymuje, więc to jest jakaś taka groźba zupełnie bez pokrycia. Natomiast no, ta bardzo niemądra wypowiedź pana Ziobry pokazuje, że ta wypowiedź oraz wypowiedź Mateusza Morawieckiego, który mówi o tym, że Polska się nie ugnie, że ona czeka na ruch komisji, że nawet Izby Dyscyplinarnej nie zlikwidujemy, dopóki komisja tych pieniędzy Polsce nie przekaże. Te wypowiedzi pokazują, że polski rząd tak naprawdę w zasadzie chyba zdecydował, że już rezygnuje z tych ponad 20 miliardów, które Polsce się należą. Polska jest trzecim największym odbiorcą tych specjalnych funduszy, które pochodzą ze wspólnego zadłużenia Unii Europejskiej. Bezprecedensowa decyzja podjęta po to, żeby ratować gospodarki i społeczeństwa, które ucierpiały z powodu epidemii COVID-19. I teraz Polska z tych pieniędzy w zasadzie rezygnuje. Rezygnuje dlatego, że władza wykonawcza w Polsce, rząd PiS, chce zachować kontrolę strategiczną nad sądownictwem. I no przyznam, że jakby myśl o tym, że w tak trudnej sytuacji gospodarczej, w jakiej jesteśmy, przy szalejącej inflacji, wtedy, kiedy te pieniądze w zasadzie zostały już przynajmniej propagandowo rozdane i zapowiedziane, blokowanie tych pieniędzy z Unii jest po prostu skrajnie nieodpowiedzialne. Tym bardziej, że wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w zasadzie uniemożliwiają, nawet gdyby ktoś uznał, że machnąć ręką na tę Polskę, dajmy im te pieniądze, niech się wreszcie zamkną i przestaną robić problemy. Te wyroki jednoznacznie wskazują na to, że Komisja Europejska po prostu jest zobowiązana prawnie tam w tych krajach europejskich oni prawa przestrzegają, panie ministrze Ziobro, panie premierze Morawiecki. Więc naprawdę oni traktują poważnie prawo w przeciwieństwie do was i oni wam tych pieniędzy dać nie mogą. Niestety to nie są wasze prywatne pieniądze, to nie jest pańska działka, którą pan odkupił za śmieszne pieniądze od arcybiskupa, tylko to są pieniądze, które należą się Polakom, które wy blokujecie. Mam nadzieję, że w nadchodzącym roku środowisko obywatelskie, opozycja, samorządowcy staną ramię w ramię i zaczną głośno mówić o tym, gdzie miała być ocieplona szkoła, gdzie miała być droga, gdzie miały być środki na wsparcie dla regionów, które gorzej sobie radzą, gdzie te środki zostaną przez was, panie premierze Morawiecki, panie ministrze Ziobro, panie Jarosławie Kaczyński, gdzie te środki zostaną zablokowane tylko przez to, że chcecie łamać polską konstytucję, kontrolować sędziów i nie przestrzegać prawa i zobowiązań, do których które jako kraj podjęliśmy. To jest wielki cios w polskie społeczeństwo wyprowadzony przez polskie władze w imię tak zwanej suwerenności, a de facto wyłącznie ich chęci panowania nad władzą sądowniczą. Oby presja społeczna sprawiła, że ustąpią i po pierwsze zaczną przestrzegać polskiej konstytucji i przestaną przynajmniej częściowo łamać zasady praworządności, przywrócą przynajmniej częściowo niezależny system sądownictwa w Polsce i dzięki temu odblokują pieniądze, które się Polakom po prostu należą. To tyle na dziś. Zachęcam Was do słuchania naszych podcastów i innych komentarzy Liberte. Trzymajcie się tymczasem. Cześć.